Cześć, z tej strony Dominik z trzy D Info. Dziś po raz kolejny przyjrzymy się kartom graficznym w cenie do trzech tysięcy złotych. Porównamy ze sobą ponownie R T X czterdzieści siedemdziesiąt oraz niespodzianka R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti. Która karta będzie wydajniejsza? Zapraszam na materiał. Ostatnio porównywaliśmy sobie R T X czterdzieści siedemdziesiąt z Radeonem R X siedem tysięcy osiemset X T. Jednak niespodziewanie na rynku pojawiła się nowa ciekawa alternatywa w cenie trzy tysiące złotych. Jest nim używany R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti, którego możemy ostatnio upolować na portalach aukcyjnych nawet za kwotę trzech tysięcy złotych. Czy starsza generacja jest w stanie pokonać nowszą? Porównując specyfikację obu kart, od razu może się nasuwać wniosek, że R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt jest dużo szybszy. Karta posiada prawie dwa razy więcej jednostek CUDA, R O P, T M U. Takie same różnice zaobserwujemy także w przypadku rdzeni Tensor czy tych odpowiedzialnych za obliczenia śledzenia promieni. Jednak musimy pamiętać, że R T X czterdzieści siedemdziesiąt to karta nowej generacji, oparta na architekturze Ada Lovelace. Ta nie tylko jest produkowana w zakładach T S M C w litografii pięć nanometrów, ale Nvidia wprowadziła szereg innych usprawnień w architekturę. Jak możemy zauważyć, rdzenie Ada Lovelace osiągają zauważalnie wyższą częstotliwość taktowania, więc nie możemy porównać wydajności rdzeni jeden do jeden. Zwróćcie także uwagę na deklarowany pobór mocy obu kart. Widać, że R T X czterdzieści siedemdziesiąt pobiera ponad dwa razy mniej prądu od starszej konstrukcji GeForce'a. Do porównania kart wykorzystałem obie konstrukcje Asusa z tej samej serii TUF Gaming. Wszystkie testy wykonałem na platformie testowej, której specyfikację widzicie na ekranie. Każdy z testów został powtórzony trzykrotnie, a na wykresach zobaczycie uśrednione wartości. Na początek Assassin's Creed Valhalla na ustawieniach najwyższych, której to jednak starszy GeForce uzyskuje dużo lepszy wynik, pokonując R T X czterdzieści siedemdziesiąt. Różnica w F P S-ach dość spora, bo wynosząca około dwunastu procent. W nowszej odsłonie przygód Asasynów, Mirage, dalej sytuacja bez zmian i wciąż R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti wychodzi zwycięsko z tego starcia, choć dystans dzielący obie karty odrobinę się zmniejszył. Ostatni tytuł od Ubisoftu, który sprawdziłem, to Watch Dogs Legion, który dość mocno obciąża karty graficzne za sprawą pełnej obsługi technologii śledzenia promieni. O dziwo, dalej wydajniejsza jest starsza konstrukcja od Nvidia. Kontynuując testy z włączonym ray tracingiem, nawet w Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem w wersji dwa zero nowszy R T X czterdzieści siedemdziesiąt nie ma szans pokonać R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti. No chyba że skorzystamy z pomocy generatora klatek. Nawet jedna z nowszych gier w naszym zestawieniu testowym, czyli Returnal, działa zauważalnie płynniej na R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti. Kolejne testy w F jeden dwadzieścia dwa czy dwóch odsłonach Forzy potwierdzają wcześniejsze spostrzeżenia. Na koniec już formalność, czyli testy z trzy D Marka, które jasno pokazują, która karta jest wydajniejsza. Z moich testów jasno wychodzi, która karta jest wydajniejsza. Czyli co? Lecimy przeszukiwać portale aukcyjne w poszukiwaniu najlepszej oferty? No, niekoniecznie. Musimy pamiętać, że R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti debiutował prawie dwa lata temu, w okresie, kiedy kart graficznych nie było prawie na rynku. Było to spowodowane nie tylko szalejącą pandemią koronawirusa, ale także boomem na kryptowaluty. Karty te nagminnie trafiały do koparek i to w ilościach hurtowych. Nie ma się zatem co dziwić, że portale aukcyjne są w chwili obecnej zalewane ofertami na R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt i trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti. Po prostu górnicy wyprzedają swoje zapasy.
Często kupując taką kartę nie dostaniemy na nią żadnej gwarancji, a te mają wypracowane po paręnaście tysięcy godzin albo i nawet więcej. Dodatkowo warunki, w których są przechowywane te karty, przeważnie nie są idealne. Środowisko, które jest zawilgocone, zimne, niezbyt ogrzewane, źle wentylowane, może wpłynąć na żywotność takiej konstrukcji, która nie wiadomo ile podziała. Muszę także wspomnieć o największym problemie R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti, którym jest wysoki pobór energii. Jak widzieliście, różnica w wydajności między obiema kartami wynosi maksymalnie do piętnastu procent. R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti pod pełnym obciążeniem pobiera nawet czterysta pięćdziesiąt watów. Średni pobór wynosi około czterysta watów. W porównaniu do dwustu watów, które potrzebuje R T X czterdzieści siedemdziesiąt, te wartości wydają się wręcz astronomiczne. Czy zatem dysponując kwotą trzech tysięcy złotych warto zainteresować się R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti? Jeżeli liczy się dla Was tylko wydajność i nie przeszkadza Wam wysoki pobór energii oraz ryzyko związane z zakupem karty bez gwarancji, pewnie R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti będzie wydajniejszy. Pamiętajmy, że R T X trzydzieści siedemdziesiąt wcale nie jest taki wolny. Dzięki wsparciu najnowszych technologii Nvidia, takich jak D L S S trzy z generatorem klatek, nawet w najnowszych tytułach obsługujących ray tracing zauważymy znaczące różnice w wydajności między obiema kartami. A jakie jest Wasze zdanie? Zdecydowalibyście się na kartę nową czy używaną? Dajcie znać w komentarzu. Podobało Ci się to porównanie? Zostaw lajka, suba, dzięki i do zobaczenia.